Witam Cię, dobry człowieku. Dziękuję Ci za to, że jesteś tutaj. Nasze spotkanie oddaję w intencji miłości i dobroci. A Ty? A teraz przyjmij wygodną pozycję, zamknij oczy, oddychaj głęboko. Co czujesz? Co słyszysz? Poczuj, jak na całe Twoje ciało wprost z serca przelewa się mnóstwo miłości, dobroci. Poczuj radość z tego, że witasz kolejny dzień, że możesz go powitać. Czyż nie jest to cudowne? Przecież Twoje życie należy do Ciebie. Tylko do Ciebie. Twoje intencje, emocje, słowa i myśli wypływające z Twego źródła tworzą Twoją ścieżkę życia. Poczuj wdzięczność do siebie oraz do całego świata. Poczuj to. Wierzę w Ciebie. Kocham Cię. Pamiętaj o tym. A teraz przeciągnij się. Powoli otwórz oczy i po prostu miej dzisiaj piękny dzień. Jeżeli myślisz, że jakaś osoba chciałaby do nas dołączyć, podaj dalej to nagranie. Jeżeli chcesz spotkać się ponownie, możesz zasubskrybować kanał. Wysyłam Ci moc pozytywnej energii. Do usłyszenia.